Dzień dobry, witamy was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszych kanałach. Moi drodzy, Maxplaier, Chucken, dzień dobry.
Sia.
Gramy sobie dzisiaj w bardzo nietypową grę, gramy sobie w Police Stories. Jest to symulator pałacjantów, moi drodzy.
Pałacjantów w stylu Hotline Miami, czyli coś, co akurat ja lubię.
Tak. Tak. Tak, tutaj jest coś takiego, że jak ktoś zginie, to jest koniec. Tu można bardzo, bardzo łatwo zginąć. Ogólnie chodzi o to, żeby wyczyścić cały kompleks z bandytów, aresztować ich bądź zneutralizować, mając różne wyposażenie.
A ja będę neutralizował, co ja będę kurwa w ten okazywał litość.
Nie, żeby dostać najwięcej punktów, właśnie o to chodzi tutaj, żeby dostać najwięcej punktów, nie możesz kogoś zabić, zastrzelić, jeżeli do ciebie nie celuje z broni.
Głupie to.
Bo za to są minusowe te punkty. No.
No myślałem, że będę wparowywał, rozpierdalał i wychodził jak w Hotline Miami.
Musisz mieć policja musi mieć pretekst, żeby użyć broni.
No dobra, będę przestrzegał praw.
No. Zagramy sobie, postaramy się zagrać, może nie całą kampanię, bo ona jest dosyć długa, ale kilka misji z kampanii i ewentualnie w następnych odcinkach misje warsztatowe, bo gra ma naprawdę pokaźną <laughs> bazę misji warsztatowych, które są mega ciężkie, ale zaczniemy sobie od pierwszych misji z kampanii dla dwóch graczy. I jak widzicie, mamy tutaj nasze cele, czyli zneutralizować zagrożenie, zabezpieczyć dowody, liczba podejrzanych, liczba cywili. Nie ma na razie cywili w przebraniu, bo mogą być fałszywi cywile, czyli cywile, którzy teoretycznie noszą broń, mogą nas zastrzelić, kiedy na nich nie patrzymy. Także, no. Wyposażonko.
A, teraz muszę equipment kliknąć. Dobra, no to...
Tak, i teraz pytanie, czy, bo ja ogólnie <laughs> przeszedłem całą grę i mam wszystkie wyposażenia.
Właściwie widzę, że ja też mam wszystko dzięki tobie.
Pytanie, czy zaczynamy sobie od pistolecików dla takiego standardowego wyposażenia, czy...
Nie, co ty, biorę shotgun, kurwa.
Tak? <laughs> Dobra, dobra.
Biorę shotgun, co ja będę się pierdzielił.
Dobra, to tak, ja wezmę sobie apteczkę, ja będę healerkiem.
Ja wezmę może flashbanga.
Weź sobie, ty będziesz drzwiowym, weź sobie...
Lockpick.
Nie, lockpick nie, albo też, miniaturowa kamera, to sobie weź.
A. Mini kamera.
Miniaturowa kamera, prawie że na samym dole powinna być.
O, ballistic shield.
O, tego jeszcze nie używałem.
Czy to jest to?
Tak.
Okej. Po angielsku to jest co innego, to się nazywa borescope.
Nie masz po polsku? O, to się...
Nie, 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 nie mam.
Okej, to zrób sobie.
Extended magazine, of course.
Oj, nie wiem, czy to by...
Heavy armor. Jestem gotowy.
To ja sobie wezmę tak, C4. Wziąłeś hukowy?
Tak, mam flashbanga.
To ja sobie jeszcze wezmę tak, amunicję, okej, dobra. No to let's go! Oczekiwanie na Chucken. Enter.
Start. Nie wiem, jak się w to gra, prawdopodobnie będę padał.
3 września 98.
O, rok po moich urodzinach.
Yes. Oto co się stało tamtej nocy. Szłem jakimś bardzo ciemnym korytarzem.
<laughs> Szłem.
<laughs> Było tak ciemno, że nie widziałem nawet ścian.
Ale czemu, Max, czemu się przefarbowałeś? Powiedz mi.
Szłem całą wieczność, aż nagle zauważyłem drzwi.
Dinner, Mikis. Dinner.
Wielkie drzwi. Wiesz, takie duże, drewniane. Poszedłem.
O no ja nie mam po polsku, ja będę gadał po angielsku.
Nie możesz gadać po angielsku! Podszedłem.
Czemu?
Cicho, bo się wczuwam w rolę.
Dobra, ty będziesz gadał po polsku, a ja po angielsku.
Dobra. Podszedłem do nich i bardzo wolno je otworzyłem. I wiesz co? Nic tam nie było. Pusty pokój. Nie licząc pudełka.
Except the box.
Na środku pokoju stało kartonowe pudełko. Podszedłem do niego. I nie mogłem przestać myśleć, co jest. What's in a box?
O, wygląda trochę jak Leon S. Kennedy.
Tak. Nagle dostrzegłem, że jego boki są zakrwawione. Mój umysł wrzeszczał. What's in a box?
What's inside?
Co jest w pudełku? Co jest w pudełku? I wreszcie je otworzyłem. I Suzy! W środku była głowa mojej żony, Suzy. Oh no! Co za sen! Mało nie spadłem z łóżka. A to był sen, Boże jedyny!
<laughs>
Przeprowadzka do innego miasta to nic fajnego. Od miesiąca się rozpakowujemy, nic dziwnego, że ma takie koszmary.
Będę gadał po angielsku. Ten, three dots.
Dot, dot, dot!
Three dots, man. Uh-huh.
Aha! Twój kumpel z Akademii Policyjnej, a w dodatku najlepszy przyjaciel został właśnie przeniesiony do twojego posterunku. A ty witasz go w taki sposób? Nic się nie zmieniłeś, zarąbiście.
Three dots, man. Sip. I hope this little therapy session is over, man. Wasting my time here with you actually makes me piss police work.
Chłodny jak zawsze. Wiesz co? W sumie brakowało mi tego. No a co u ciebie? Co porabiałeś przez ten czas?
Well, the usual. Solving cases, putting assholes behind bars, you know, man. Becoming the top officer in this shithole of a practice. Not acting like a little coward, man.
Ja? Tchórz?
Man, you just told me you were afraid of boxes.
Racja.
<laughs>
<laughs> W każdym razie, dobrze znowu cię widzieć.
Jesus, ale to jest głupie. Screw it. I've missed you too, man. You are annoying son of a bitch.
Police Stories! Cudowna narracja, naprawdę.
<laughs> Zajebista. Ten gada po angielsku, ten gada po polsku.
Cudowna. Tak. Taki typowy N-wordzik, nie? Czekaj! Nie powinniśmy gdzieś iść?
Dispatch called half an hour ago, John, man.
Man, dude. Okej.
O, motory.
Okay. Yep. Hello there.
Stój! Ups. <laughs> Dobra!
Siema, Max.
Hej, co tam? Uważaj.
Jesus, ale kamera jest dziwna.
Uważaj. I tak, pod 1, 2, 3, 4 masz różne, różne rzeczy.
Dobra, mogę cię strzelić?
Można, ale nie rób tego.
<laughs> Dobra,
Pierwsze co? Kamera. Jest. Użyj.
Nie!
No! <laughs>
<laughs>
Freeze! Nie E, tylko myszką.
Trochę się pospieszyłem.
Myszką. Dawaj.
Jest jeden.
Mamy jednego, dobra.
A po tej stronie nie ma nikogo.
Odsuń się, gościu.
Leć.
Odsuń się.
<laughs> Co go posuwasz?
<laughs> Na dwór, moknij na deszczu, gnoju.
Kurde, mordo. Dobra, wbijaj, wbijaj pierwszy.
Wbijamy.
Osłaniam twoje plecy, jakby co to wpakuję ci kulki w plecy.
Dobra. Oh shit.
O, otwarte, znaczy zamknięte, czekaj, ja mam pikloki.
Dawaj, otwieraj. Otwieraj piklokiem. Okej. Wbijamy! Freeze, motherfucker! Get down! Nice.
Okej.
Dobra, zbieramy to.
No ja chciałem to joinknąć.
Dobra. O, uwaga, idzie ktoś! Freeze! A! Freeze! A! <laughs> Idzie następny! Get down! Get down now! Na ziemię! Idą następni, uważaj! Nice!
Oło.
Jak tam u ciebie?
Ale <laughs> unauthorized use of force. Zarąbałem gościa, chociaż żeby mnie nie celował.
Nieuzasadnione! No nie!
Tak.
Dobra, czysto. Bierz narkotyki.
I... Joink.
Bierz narkotyki. Tamte też.
Joink.
Dobrze. On ci nic nie zrobił, a ty go szczeliłeś.
No ale miał broń!
Dawaj go, tak jest. Pod E. Nice. Zakuwaj gnoja. Dobra. Zobacz, dawaj. Co jest tutaj?
Już patrzę.
<laughs> Dobra, dobra, no nie ma nikogo, no już.
Już. No.
<laughs> Jaki policjant, ja pierdzielę.
<laughs> Chciałem zerknąć, no. Za bardzo się spieszę.
Nie ma nikogo, dobra, free! No, kuźwa.
Nie ma nikogo.
Można wyważać drzwi jakby co.
No to wyważaj.
Dobra, zobacz, czy ktoś jest w kiblu. Dawaj, come on. Dawaj, jest twój.
Jest osoba jedna.
Dawaj, jest twój. Nice, dawaj go! Dobrze, on the ground now.
Kurwa, zakuty.
Zakuty w kajdany. Tutaj takie pęknięcia na ścianie można uderzać i zaglądać do środka. Pod E.
A pod prawym przyciskiem myszy uderzam, nie?
Nie. Tu wydajesz polecenia.
Ja to...
Pod F-ką u ciebie będzie. Ja sobie na Q zrobiłem.
Uważaj, bo tam... Frizuj go, frizuj go! O, spierdziela! Get down! No what the... No nie celował do ciebie, to go zarąb...
Celowałem mu w rękę, cicho siedź!
Idzie ktoś! Idzie to... Freeze! Get down! Brutalność policji!
Sorry, ja używam. Bad Boys dostałem osiągnięcie.
Ajaj. What the shit.
No przepraszam, no strzelałem, no.
Zarąbał! Zarąbał. Ile dostaniemy? D! O mój Boże.
O!
1300 na minusie za nieuzasadnione użycie broni.
Cicho siedź.
Oj.
Kurna, wszystko jest uzasadnione.
Oj, panie Chuckenie. Freeze, motherfucker! Nie ruszaj się! Mój partner i ja mamy mało czasu. Więc nie marnuj go i powiedz nam wszystko, co chcemy wiedzieć. Rozumiemy się? Kto będzie go udawał? <laughs>
Ty go udawaj, bo to masz po polsku.
To tak, jasne. Co tu robiliście? Nic takiego, serio. Mieliśmy to tylko pokręcić i czekać na telefon od jednego z naszych. A zaraz po tym mieliśmy jechać. O w mordę! Nieważne. Nigdzie nie mieliśmy jechać. Zapomnijcie, że to powiedziałem. Trzy kropki. Gdzie mieliście jechać? Trzy kropki. Gdzie? Mów za nim? Dobra, tylko nie drzyj się już. To magazyn przy Amor Street, obok blokady mieszkalnej.
<laughs> Amol Street.
Amor Street, obok bloku mieszkalny.
Amol.
Cicho. Nie wiem zbyt wiele, ale podobno w tym magazynie jest mnóstwo broni. Słyszałem, jak chłopaki mówili, że szykują coś wielkiego. Co szykują? Nie mam pojęcia, człowieku, naprawdę.
Czy mogę go zastrzelić?
Nie. Biegam z tymi gośćmi od 4 miesięcy, więc gówno mi mówią. Ja <clears throat> powiedziałem. Co? Serio, nie wiem. Przygotowują? Proszę. Coś? Mówię prawdę, nie rób mi krzywdy, nie chcę.
I think he's telling the truth, John, man. Hey, we got a lead that should get us somewhere, right, man? Come on, let's check this warehouse out, man.
<laughs>
Może zmienię język na polski, co ty na to?
Oh God. No nie, jak chcesz, możesz zmienić.
No to poczekaj, to poczekaj.
Pora na akcję numer 2.
Mam mówić centralę?
Nie.
Czemu? No halo.
Nie. Dobra, mamy 8 podejrzanych i 3 cywili. Pamiętaj, <laughs> nie strzelaj, kuźwa, do cywilów, błagam cię. <laughs> Nie strzelaj do cywilów.
<laughs> Sorry, jak szybko walnę, to nie moja wina, nie?
Nie można. Może nie bierz shotguna, tylko jakąś precyzyjniejszą. Możesz sobie ostatnią...
Co ty Dobra.
Weź sobie ostatnio używany zestaw możesz zrobić.
Wezmę to.
O. Nice. Hookowy. Lockpick. Mhm. Mhm. Nice. I co ostatnie?
Mógłbyś wziąć też defibrylator, bo ja mam tylko defibrylator.
Wezmę apteczkę.
Po co? Ja mam. No dobra.
Nie? Okej.
Znaczy, no nie wiem, no to jak chcesz. Chcesz? Czy nie?
Mogę paralizator wziąć.
Możesz, ale on jest głupi.
O! Będę prał ludzi.
Tylko że on jest chyba jednorazowy.
A, no to... Będę tankował.
Będziesz tankiem? Tarcza?
Tak, tarcza.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, no ale dobra. Dawaj. Oh yeah! Oh.
Dobra, <clears throat> teraz już zmieniłem język na polski, będzie. Przez większość drogi do magazynu obaj milczeliśmy, człowieku. Ale umiałem czytać Johna jak otwartą księgę, człowieku. Cieszył się jak dziecko w Wigilię, ledwo mógł siedzieć w miejscu, człowieku. To w nim lubiłem. Jego zaangażowanie, pasję, jego energię, człowieku.
Pamiętaj, że jesteś teraz starym Rickiem.
No wiem, dlatego mam taki głos. W takich chwilach rozumiałem, że on i ja urodziliśmy się do tej pracy, człowieku. Wydawało się, że wszystko jest jak należy, człowieku.
<laughs> Dude. <laughs> Alright!
Man.
Man!
Dobra, czekaj.
Dobra.
Idziemy.
Tarczownik, ale nie wiemy kto... A czekaj, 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 bo jak jest czerwony i zielony, to znaczy, że tam jest zakładnik. Więc tam lepiej wrzucić im flashbanga.
Jest czerwony i zielony.
To jest Ale jeszcze tutaj... Czekaj, to trzeba inaczej zrobić. A nie, nie można tu. O kurde, to trzeba bardzo ostrożnie.
Mhm.
Dobra, tego trzeba zlikwidować. Poczekaj, odsuń się. Tego trzeba będzie zlikwidować. Czekaj, czekaj. Stój, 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 stój. Masz flashbanga? Rzuć tam flashbanga. Odbij od ściany. Tylko nie daj się zauważyć. Dobra. Dobra, uwaga. Go! Nice. I tego zabezpieczamy. Nice. <laughs> Ten jaki tarczownik, kuźwa.
Kurna, mam tarczę, szmato.
Daj, tutaj, tutaj, tutaj jest jeszcze najpierw to. Czyściutko.
Nie, jest jeden, ale zielony.
Dobra. No to wbijamy do niego. O. Dobra. Raz, dwa, trzy. Get down now, kuźwa. Na ziemię, gnoju.
Zabezpieczam go. Idę przodem.
Dobra. Dawaj. Bigo! Bigo! <laughs>
Kurne, leżeć szmato. Ale tarcza mi zaraz padnie.
No to ta... Tak. Dlatego jak podbiegają do siebie, to od razu ich pizgaj, bo to wtedy ich uspokoi. Dawaj tu.
A ja go zabiłem.
Ja go zabiłem.
A, okej. No wiem, nie mów mi, kurwa, jak mam żyć.
Jest jeden.
Jest jedna babka i gościu czerwony.
Dobra, to czekaj, to ja pójdę tędy.
A ja pójdę tędy.
Uważaj, bo to mogą być. No właśnie. Bigo! Bigo! O, dobra, można i tak.
Strzeliłem w bok.
Tak. Też to ich czasem uspokaja. Dobra, jestem na pozycji. Czekam na ciebie.
Nie wiem, czy ktoś tu jest.
Dobra, uwaga. 3, 2, 1, go! On the ground now, kuźwa! Dobra akcja, pięknie!
No, kurwa, nie tak jak z botem.
Nice, kuźwa. No z botem to jest ciężko. Dobra, pierwszy kibel. Dawaj kibla. Jest gnojek.
Jest jeden sra tutaj.
Dobra, dobra, czekaj, ja wbiję tutaj. Dobra, mamy gno. O, to gnój.
Ła!
Ran... <laughs> On nie żyje, kuźwa! <laughs>
Don't no!
Hands in the air!
Daj mi się.
Gościu leży martwy, a ty do niego hands in the air!
Weź mnie wylecz.
<laughs> What the fuck?
Dzięki.
Oh no, dawaj tutaj. On the ground now! <laughs>
Jest jeden frajer.
Dobra, wiem, co zrobimy. Odsuń się. Wbijemy mu, kuźwa, ładunek.
C4?
Jest! Dawaj, i to go od razu stanuje, więc od razu wbijamy do niego. Nice! Piękny breach. Boom! Piękna akcja.
Nie ma nikogo?
<laughs>
Nie ma nikogo?
Nie ma, dawaj, pokaż tutaj, kogo mamy. Osłaniam. Nikogo nie ma? Niemożliwe.
Czekaj, zerknę jeszcze tu. Nie ma nikogo.
What? A za drzwiami?
Nie.
What? Ale są narkotyki. <laughs> To gdzie jest jeszcze pokój jakiś, przepraszam bardzo. Ej, jeszcze ktoś powinien być.
Tu jest zamknięte.
Czekaj, może... A tutaj? Nie. Tutaj? Nie.
Jest gościu!
Gdzie?
W tym głównym. Tu, tu.
Gdzie?
A nie, nie, myślałem.
Ej, what? Ktoś jeszcze powinien być.
Może gdzieś na garażu. To znaczy na garażu, na parkingu.
A może... Myślisz? A można tu wyjść? Nie może.
Tędy nie. Chociaż nie.
Nie, no tutaj nie. Tutaj mamy blokadę, zobacz. Tu nie może.
Zabezpieczyłeś w ogóle tego gościa?
Którego? A ten niezabezpieczony jest! Ja pierdzielę.
No kurwa, nie był zabezpieczony.
Oh my god.
<laughs> Dlatego nie można było skończyć misji.
<laughs> B.
Ranni funkcjonariusze. No to poszło lepiej. Nie zabijałem, kurna, bez przyczyny.
Nawet spoko.
<clears throat> Według tych papierów przedmioty w magazynie należą do Stone and Roberts. To jeden z największych producentów, dystrybutorów broni w kraju, człowieku. Mają kontakty z FBI, CIA, wojskiem i prywatnymi firmami wojskowymi, man. Szkoda, chyba nawet na naszym komisariacie jest ich sprzęt.
Szkoda?
Cholera, przepraszam. <laughs> Przejęzyczyłem się.
Wiesz, co mnie dziwi? Jeśli te papiery są w porządku, to są tam tony materiałów wybuchowych. Spójrz na ten rejestr. System kontrolowanej czasowej detonacji materiału wybuchowego typu C4. Jest tam tego tyle, że można by zrobić, ja wiem, ze 100 bomb? Po co im? Dryn, dryn, dryn!
Dring, dring, dring.
<laughs>
Ja będę... Odbiorę.
7 days. Czekaj, czekaj. Powinniśmy namierzyć ten telefon.
Świetny pomysł, man. Zaraz wyciągnę sprzęt do namierzenia.
Po czym ściągnął majtki.
No tak, nie mam go przy sobie, bo to nie jest serial telewizyjny, man.
Okej. Wiedziałem. Nieważne, odbiorę telefon. Klik.
Jesteśmy niedaleko domu Staniszewowskiego, czy jak mu tam.
Staniszewskiego.
Cicho. Skończyliście już z tym ładunkiem?
Tak, wszystko gotowe.
Trzy kropki. Zaraz. Karl, to ty?
Dot, dot, dot. Tak, mówi Karl.
Masz inny głos niż Karl. Kto mówi? Stłumiony hałas. Gliny? Cholera! Klik.
Szlak! Rozłączyli się.
Świetnie. <clears throat> Świetnie to zagrałeś, Karl. Powiedzieli coś?
Tak, mówili coś o Staniszewskim.
O Stani... co? Kevin, jakiś tam młody reżyser filmowy? Wschodząca gwiazda studia Prime Rose i gość, który zna wielu ludzi, nie wiem skąd ja to wiem, niebezpiecznych ludzi. Tak czy inaczej chyba wiem, gdzie się wybierają. Wsiadaj do auta, my razem nie mamy za dużo czasu.
Co?
<laughs>
Dobra, zrobimy jeszcze trzecią misję <laughs> i myślę, że...
Man.
Man, zrobimy trzecią misję. 3,5! O kurde, jakie to będzie łatwe. Biorę to standardowo. Ty też to? Co masz?
Ta.
Oh yeah! Let's go, man! Kevin Staniszewski! Stanowski! Policja! Otwierać!
Dot, dot, dot. Dziwne, jakby nikogo nie było.
Rzeczywiście, dziwne. Czekaj. Padnij!
A! Ha! Rany! Lubią sobie postrzelać. Gotowy? Tak, zróbmy to. A to ty!
O, zrób... <laughs> To jestem ja! Kurde, coś ci się pomyliło, man!
Sorry.
Tak, zróbmy to!
Rozpędziłem się. O, wbijamy do domu. Dobrze, ciasno będzie, uważaj.
Ej. Jest jeden. Dalej nie zobaczę.
Dobra, dawaj broń. Gotowy?
Ta.
Let's go! Nice. O, idzie następny.
Idzie coś.
Kolejny, kolejny. Idzie coś.
Nice.
O, idzie kolejny.
Idzie coś. Tutaj po tej.
Tak. Cofaj się, cofaj, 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 cofaj. Gdzie on jest?
Jest tutaj po lewej.
Cały czas. Ej, dobra, możemy tak zrobić. Odsuń się!
O, dzięki! Ranny funkcjonariusz!
Idą! Uważaj! Uhuhu. Nice! Dobrze, następny idzie.
Ulecz mnie. Bo mnie uderzyłeś, kurde, w mordę!
Zasłużyłeś, cicho bądź.
Co?
Twoja lewa, twoja lewa, moja prawa, dawaj.
Put your hands up. Get down now.
Nice.
Get down! Hands up!
Get down! Dobra. Twoja lewa. O, za tobą!
Police, drop your weapon. Hands up.
O! Oh no!
Oh, dead!
Poczekaj! Nie odchodź! Nie idź w stronę tunelu!
Widzę ładne światełko.
Nie idź, nie idź w stronę tunelu! Wstawaj! Zesrałeś się! Bzz.
O, coś zostało?
Get down now, kuźwa. Zabieraj, to jest twoja broń?
Nie, mam swoją.
No co to jest? Dowód można wziąć? Nie. What the shit. Dobra, narkotyki? Bam.
Jestem ranny jak coś.
To chodź. Czerwono masz?
Ta.
Jezus. Chłopie, weź się ogarnij.
No chłop mnie zabił na strzała.
Zabił. Bo tu się ginie na strzała. Dobra, wbijam tu. Mamy narkosy. Nice. Dobra, przeczyszczone. Jak to wygląda?
To jest czysto.
Dobra, wbijaj, bo może narkosy będą. Ale z bronią, chłopie. <laughs> Zawsze z bronią. O, tutaj, dobra, tutaj trzeba benga zrobić. Robię benga. Wbijamy i od razu neutralizujesz tego z lewej.
Mhm.
Bijaj, bijaj, to cię nie zabije. Dawaj, dawaj, od razu go. Dobrze, <laughs> jak podleciał.
A szybę wybiłem z wrażenia.
Kuźwa, dobra, jeszcze kibelek został. Był tam ktoś?
Nie wiem, nie zerkałem.
Dobra, wbijam.
Czekaj, zerknę. Dla bezpieczeństwa jest jeden.
Jest. Dobra, uwaga. Get down, mówię!
O Boże!
Nie ma o Boże. Jest! Kurwa. Woohoo!
Dirty Harry.
Prościutkie misje to są. Łe, łe.
Prościutkie, ja padłem przed chwilą.
B, mi, B minus. Łe. Przez twoją śmierć.
No przepraszam, że jestem nieśmiertelny.
Kurna. Ej ty!
Przepraszam. Boże, bardzo przepraszam.
O czym ty mówisz? Za co przepraszasz?
Ja pomogłem im. O, oni mnie do tego zmusili. Do czego? Mów! Ja podłożyłem bombę w studiu. Bomby? W studiu filmowym? O, oni mnie zmusili. Nie chciałem, ale oni... Błagam, uwierzcie mi. John, ruszamy szybko. Nie wiem, czy on nie kłamie, ale musimy to sprawdzić.
A co z nim?
Skontaktowałem się z centralą, nasi już są w drodze. Zajmą się nim, człowieku. Ruszajmy.
Człowieku.
Człowieku.
<laughs> Pięknie, dostaniemy Oscara za tę rolę, wiesz o tym? <laughs>
<laughs> Yeah.
Moi drodzy!
Ej, ale bym się zdziwił, że po tym odcinku nagle dostaniemy tego maila o tym, a czy byście nie chcieli dubbingować jakiejś postaci?
Ja bym chciał, o ja bym chciał.
<laughs> Ja bym też chciał.
Dobra, moi drodzy, to była Police Stories. Dajcie nam znać, czy chcecie więcej kampanii, czy chcecie, żebyśmy przeszli całą kampanię, ewentualnie, czy chcecie, żebyśmy zagrali jakieś trudne misje warsztatowe, bo te tutaj misje w kampanii są dosyć łatwe. Nie wiem, czy to...
Dosyć łatwe, zginąłem.
No cóż. <laughs>
<laughs> Cóż, że ze Szwecji.
Tak, dajcie nam znać, a my chętnie sobie będziemy kontynuować, jeżeli tylko będziecie tego chcieli. Także to by było na tyle. Dziękujemy bardzo. Trzymajcie się. Nara.
Sia!